Ja nie mówiłam wiele lat, bo chciałam być silną kobietą. Często było, że, że żebym się ruszyła, bo jestem bo rozlazłe cielsko, że do niczego się nie nadaje, że inne koleżanki wszystko robią sprawniej. Zdarzało się też debilko. Przyjechała do mnie rodzina męża i ja to bardzo przeżyłam, zdenerwowałam się, bo były wyzwiska, no różne, e, e, różne epitety, bo przedtem to oni do mnie też mówili tłusta świnio. Różne sytuacje były, bo z nas się śmiali też. Bo mąż mówił niewyraźnie ze względu na zanik tutaj mięśni i że byliśmy dla osiedla rodziną alkoholików. Ja też nie chodziłam tak, jak teraz mnie zrobiono na gwiazdę, tylko taka, no baba taka pcha wózek i, i tam gdzieś idzie w sklepie kupić coś, za, bo taki osiedlowy za pół ceny. Bo nie umiałam wyjść z tego kryzysu. I pani doktor też nie mówiłam, że jest tak źle. Mąż nas wyrzucał z domu. No różnie to tak bywało, ale ja nie wiedziałam, że to jest przemoc. Myślałam, że tak jest. I że sobie zasłużyłam. I poszłam do takiego y, ośrodka pomocy dla kobiet z dziećmi. I usiadłam na schodach nad, nad drzwiami i nie weszłam, bo przecież mnie nikt nie bije. To co ja im powiem? I zaczęło się od spania na podłodze. Ja się tylko od... w kuchni, że to jest moje miejsce i ja się tam czułam dobrze. Mogłam zasnąć. Ale wychodziłam potem tak normalnie z dziećmi do szkoły czy do mamy.
Tylko mam brata, który jest osobą wrażliwą, też choruje na zaburzenia osobowościowe. I on chciał coś o mnie wyciągnąć, ode mnie wyciągnąć, ale to się tak nie da powiedzieć, że się śpi na podłodze. Potem, potem były lep-, lepsze okresy. Poszłam do pracy. Bardzo lubiłam swój zawód, jestem pielęgniarką z zawodu. I chciałam za wszelką cenę też, że utrzymać się w tej pracy. A nie miałam takiej wiedzy, że trzeba też odpoczywać. No ale przyszedł też taki moment, że zaczęły mi się ucieczki takie. Myśmy mieli domek na wsi i to taka wieś, nie ta ekskluzywne, takie jak są pensjonaty, tylko naprawdę pięć kilo do, pięć kilometrów do miasteczka, studnia, bez prądu było, tam myśmy pociągli prąd, mój mąż był bardzo energiczną osobą. Ja tam byłam szczęśliwa. I szłam do lasu, chodziłam, znikałam na dwa dni. Mnie i tak nikt nie szukał, wie pan, to tam. Bo dzieci były u mamy, tam więcej. A ja nie kojarzyłam tego, że to może być związane z depresją. Nie umiałam nawet z lekarzem, bardzo dobrą panią doktor mam. Od dziesięciu lat mnie leczy, ale ja nie wiedziałam, że to jest ważne, to spanie na ziemi. Te... I nie kojarzyłam tego z chorobą. Dopiero jak przestałam spać. Spałam po dwie godziny, budziłam się o pierwszej. Siedziałam w, w kuchni i albo herbatę, albo kawę, wodę, cokolwiek, żeby wlać w siebie, żeby to napięcie przeszło. I też nie kojarzyłam z tego z mężem na przykład, tych różnych dolegliwości, z przemocą. Poszłam do pani doktor, dała mi tabletki na, na, na to spanie.
Wyliczone wszystko. Ja się już po tygodniu cieszyłam, że mogę usnąć i iść do pracy. Bo to jest ciężko, jak człowiek jest niewyspany, być, no, wy-, wykonywać obowiązku należycie. Pani doktor też dała mi skierowanie na terapię. Byłam ki- kilka razy u pani, ale nie chciałam rozmawiać. I nie wiedziałam, po co, po co mam iść. I to jeszcze jak znajomi mówią, weź sobie jeszcze pół etatu, wyjdziesz z problemów, będzie wszystko dobrze. Ja nawet nie myślałam, że trzeba powiedzieć pani doktor, że ja nie mam siły chodzić do pracy, nie mam siły się ubrać, ani umyć. Nie jestem w stanie, to wszystko na siłę. Że ja mogę mieć jakieś prawa typu L cztery czy, czy... No, no po prostu nie zdawałam sobie sprawy. Taki robot. Takim byłam robotem. Od dziesięciu lat się leczę, a zawdzięczam synowi i dzieciom to, że jestem w tej chwili w takiej formie, bo zorganizował syn, wiedział, że się leczę, terapię rodzinną dla nas. Mąż już odszedł, ale myśmy się nie umieli porozumieć, zwłaszcza ja. Czego oni ode mnie oczekują, dlaczego się nam nie rozeszliśmy się jakby te drogi. Bo ja robiłam to, co tam standardowa koleżanki. No wiesz, do, do dzieci to zawsze można jechać, nawet jak są dorosłe, takie jakieś hasła, to nie tak jest, bo myśmy byli inną rodziną. No i poszłam, zaczęłam chodzić na terapię indywidualną. Miałam taki etap, że ubierałam, chodziłam wyłącznie na szaro albo na czarno, żadnych kolorów i nic mnie nie interesowało, absolutnie nic. I w pewnym momencie otwarłam czasopismo, a tam były pokazane trzy gracje. Niki de Saint Phalle było podpisane i one mi się, te kobiety, tak spodobały, to były grube, takie puszyste kobiety, radosne, w pięknych strojach kąpielowych, całe uśmiechnięte, radosne. Nie, że przybite, że ubrane w całuny jakieś, tylko właśnie taka, taka radość. Przeczytałam cały życiorys kilkanaście razy. Fascynacja. Ja wtedy nie zdawałam sobie sprawy, że w czymś mnie to też dotyczy. Dlaczego ja się tak z nią identyfikuję. Ale chodziłam na terapię do pani Matei I na początku rysowałam karteczki, bo nie umiałam się wypowiedzieć. I ona tak ze mną też tłumaczyła mi moje zachowania, skąd się brało. No terapia. I w pewnym momencie właśnie doszłyśmy do przemocy w rodzinie. Że ta przemoc jak jest, to niestety rodzi następny, jak się od, od razu nie uporządkuje, nie postawi granic, to ona trwa i trwa. Ta pani, ta artystka strzelała do mężczyzn, bo przeżyła traumę. Do mężczyzn taka nienawiść, agresja w tych pracach jest po prostu, to, się, to ja to rozumiałam, jak ona czuła tą nienawiść. Że to mnie też dotyczyło. Że mój dom nie był sielanką, jak ja usiłowałam tam jakoś y, y, chronić, że nie może tak być źle, że to nieprawda, że dam radę, że to tylko choroba u niego. A to, ale to nie było. No. I że z tej przemocy można wyjść. I zaczęłam rysować. To jest to, jak mamy dużo w głowach. Jak głowa, nasza, nasza psychika ma dużo, dużo różnych doznań i trzeba je sobie tak troszeczkę czasami poukładać, żeby nie było chaosu. I że potrzeb, i człowiek w życiu potrzebuje barwy. Że życie nie jest szaro-czarne.